No to trzeba było gdzieś się wspiąć. Gdzieś się trzeba było wspiąć. Te leśne lokacje, kurde, no. O kurde, jak się wystrachałem. <laughs> Siemano łobuzy, witam was pajdak z lamgamestv w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Tomb Raider 3 Adventures of Lara Croft. Drogą głosowania żeście wybrali South Pacific Island, a nie Nevadę, chociaż na Nevadę też było parę głosów, ale jednak przeważyła ilość głosów na South Pacific, także lecimy sobie na South Pacific. No i nowy ekran ładowania, w końcu trochę inny, w końcu koniec tego mroku londyńskiego. Także jest progres, jest progres, jest plus dla nas, plus dla was, jest w końcu, kurde, trochę światła. Także w pierwszej kolejności musimy odbić tutaj na prawo, bo tutaj się znajduje klucz szmuglera. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. No patrzcie, jak się nazywa ten klucz, klucz szmuglera. Także pozdrowienia dla redakcji CD Action i szmuglera też. <laughs> Jeżeli ktoś czyta CD Action, nie wiem w ogóle, czy teraz dalej jest szmugler, bo ja dalej już nie czytam CD Action. Kiedyś czytałem CD Actiona i właśnie szmugler był. Także nie wiem, jak to się dzieje tam teraz, ale dobra, poczekajcie, powolutku, powolutku, rozkminimy wszystko powoli, bo tu gdzieś się, kurde, wchodziło i się zgarniało jakąś apteczkę. Tylko ja sobie muszę przypomnieć, która to była wysepka, bo tam było ładne takie do wskoczenia, wskakujesz, bierzesz i jesteś zadowolony. Ale to wiecie, to o, na przykład tu, bierzesz, wchodzisz sobie, patrzysz, widzisz, wskakujesz wyżej, hopa, hopa, apteczko nie jest, apteczko nie jest. Że apteczek my mamy mało, to się przyda i dodatkowa apteczka, no nie? No i takim sposobem żeśmy zgarnęli apteczkę właśnie. To teraz możemy płynąć sobie dalej w poszukiwaniu pierwszego sekretu, który również znajduje się nieopodal. A gdzie on się znajduje, to ja wam zaraz pokażę, tylko się skupię, skoncentruję, zapiszę i zapamiętam. To będzie tu, to będzie tu i patrzcie, wyskakujemy sobie, o widzicie, jest apteczkon, jest apteczkon. Tutaj się wydaje, że na tą kładkę się nie da wejść, ale na nią się właśnie da wejść. Także jak wejdziemy na tą kładkę, musimy sobie zebrać apteczkę, znaczy no nie musimy, ale wypadałoby, bo zbieranie apteczek jest tutaj nader wskazane. W ogóle Lara ma nowe szmatki, nie wiem, czy ktoś przyczaił. Zobaczcie, tutaj wcięcie w talii, piękna sprawa. I teraz tak, musimy wziąć rozpęd, skoczyć, chwycić się, nie wchodzić. Lara, mówię coś, nie wchodzić. No właśnie, przeciągnąć się. Jak dojdziemy tutaj, to wchodzimy dopiero na górkę. Jak wejdziemy na górkę, to nic się jeszcze nie dzieje. To nic się jeszcze nie dzieje, bo jeszcze musimy wykonać jeden arcytrudny, dosyć całkiem dla mnie skok. Widzicie kolejną tam pochylnię tam? O właśnie, pochylnię. No jest pochylnia, a z pochylni jest kładka. I na tą kładkę musimy sobie jumpnąć.
No, sekret wszedł, mimo wszystko w sekret wszedł, ale nie został sklejmowany, znaczy sklejmowany został, ale ja nie wziąłem tego, co powinienem tam wziąć, także powtórzę sekwencję ponownie. Powtórzę sekwencję ponownie, pajdak się włącza mocno. Dobra, nie wchodź, ja, Lara. No, przeciągnij się po prostu. <laughs> Źle wymierzyłem skok, po prostu za mocny skok wykonałem i tak to wyszło, ale nie wiem, dlaczego wykonałem za mocny skok. A, bo może ja go nie muszę robić z rozpędu, tylko z miejsca. I teraz jak zrobię go z miejsca, to Lara nie doskoczy. Ja po prostu już to czuję. Nie, to trzeba wziąć jakiś rozpęd. Trzeba wziąć delikatny chociażby. Delikatny chociażby, pod delikatnym kątem, ale rozpęd musi być. O! O no! No mimo wszystko, jak wylądujemy tutaj, to jest tam amunicja do MP5, no nie? A sekret mi zaliczyło, ja to zaraz sprawdzę. Bo niby muzyczka poszła, ale cholera wie, no. Ale zaliczyło, dobra. To po prostu spróbujmy jeszcze raz, jak się nie uda, to sikać na to. I ja bez kitu teraz spróbuję tam wskoczyć z miejsca. Także wbijamy jeszcze raz, wbijamy jeszcze raz, wbijamy jeszcze raz. Tak, od razu trzeba pamiętać, że Lara ma się nie podnieść. O! Pięknie. Kurde, jak się ją wychowa, to ona potrafi. Paruwa z niej, bo paruwa, ale potrafi. Dobra. I teraz po prostu spróbujemy to zrobić z miejsca, bo kurde, ja to się boję zawsze tych skoków z miejsca, bo one mi nigdy nie wychodzą. O, a tym razem wyszedł. <laughs> Czyli jednak pamiętajcie, to trzeba wykonać z miejsca, a nie z żadnych rozbiegów. Ale to już trzeba zrobić z rozbiegów i z chwytów. O, i teraz zgarniamy sobie ammunition i Paidi jest zadowolony. Paidi jest zadowolony, piękna sprawa. Także możemy już stąd wydupieć z czystym serduszkiem. Łapa, bang. Wskakujemy sobie do wody, płyniemy trochę i wypływamy na brzeżek. Wypływamy na brzeżek i ja wam zaraz wytłumaczę wszystko. Bo tak, tu jest, kurde, po prawo, jak sobie zerkniemy, po prawo jest tutaj możliwość pójścia, no nie? Tutaj sobie możemy zjechać tam na dół i się dostaniemy, to jest skrót, żeby się dostać dalej do końca bliżej levelu, końca bliżej, dalej, ale szybciej, o! Ale właśnie wtedy weźmiemy i olejemy sobie trochę secreta, ale to nie o to w tym chodzi, żebyśmy olewali secreta, nie? Dlatego tamtędy nie idziemy. Jesteśmy tutaj w takiej kurde chałupce fajnej. Tutaj się ognisko pali i tutaj jest taka ta i tutaj jest slot na klucz i właśnie tutaj klucz szmuglera musimy włożyć, żeby się otworzyło to. Jak wkładamy, no to Lara wyjmuje sobie ze plecaczka, wszystko piękna sprawa. Jak wyjmie sobie ze plecaczka, to my sobie bierzemy tutaj hopa hopa, dziupa dziupa, zeskakujemy. Łop, trochę HP poszło. Zgarniamy kryształ sejwujący i w gruncie rzeczy możemy tutaj wykonać save'a. Dlaczego? Ja wam zaraz pokażę dlaczego, bo tu jest inteligentnie ukryta pułapka. Ja tu zginę specjalnie, aby wam pokazać, jak ona jest inteligentnie ukryta. Idziesz sobie, myślisz, a pal cię licho, nic się nie dzieje. Idziesz, idziesz.
A nie, nie straciłem nawet życia, ale dobra, znaczy straciłem, ale trochę, ale jest pułapka fajna, no nie? Idzie się, patrzy się, bęk i już możecie nie być, już możecie nie być. Jakbym szedł powoli, to już by mnie nie było, a tak to pół HP poszło w cholerę, no to jednak trochę szkoda tej apteczki, bo zaraz będziemy zużywać ich więcej, to jednak mimo wszystko warto by było sobie pozostawić apteczek trochę na dalszą rozgrywkę, na dalszą rozgrywkę. Apteczki są zawsze wkładane, chciałem powiedzieć, potrzebne. Taki wyraz będzie lepszy. Także tutaj po prostu jak już wejdziemy, to sobie padnijmy i przechadźmy się tak. O, i wtedy nam pułapeczka nic nie zrobi. My przechodzimy, no i niestety tutaj znowu jest moment, gdy jest ciemno jak w dupie. Już myśleliście wszyscy, że och, pozbyliśmy się ciemnych momentów, a to dupa. Jednak jest jeszcze jeden taki fragmencior tutaj, który jest naprawdę ciemny i tutaj trzeba zrobić tak. Podejść do tego, wyjąć pukawki i strzelać, bo tu są aligatory pochowane. Tam jak jest taki jeden typo na górze, to też go można sobie od razu tak ściągnąć. Dwa aligatory są, typo na górze, no i to w sumie wszyscy przeciwnicy, jacy na nas czekają w tym momencie. Jeszcze aligator żyje? Już nie. Dobra, typo nie trafi mnie, bo on ma zyza. Aligator też miał umrzeć. Już wszyscy? Wszyscy. Jucha pociekła, to chyba po temacie. O nie! On jeszcze żyje, on jeszcze żyje. Wypad, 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 wypad. Wypad, wypad, wypad. No nie żryj mnie, patafianie mały. A nie. No umrzyj. No już, już, posoka poleciała już chyba. Nie, tam jeszcze jeden kurka pływa zawodnik. Patrzcie go, jaki fafarafa. Dobra, to ja sobie może przeskoczę na następną platformę. I tak mi będzie go prosić ściągnąć, bo tak to kurde fafarafa jeszcze tutaj pływa. No, no pokaż, że się, no. Nie widzę cię, ale strzela mocno. Jeszcze żeś żyw? Nie, no teraz już na pewno... Pływa! Co ty, skuloodporny jesteś? Fafarafa, jaki pedalindo, kurde. Bierze i se pływa, no jak on tak może? Ja bym sobie go chciał... No fajnie, wpadłem do wody, ale to dobra, przywołam go, hono tu, hono tu, mordo. Podbij na bajerkę, a ja sobie to od razu biorę. Drogę do escape'a szykuję. On tu zanim zdąży podpłynąć, to ja już zdążę go, kurde, tu przywołać i go wyeliminować. No. No wypływaj tym bebechem do góry. Co za Webster? Ciekawy czy jeszcze... Nie, dobra, wypłynął. Mam nadzieję taką, dobra. Wskakujemy, wskakujemy. Dobra, teraz będzie przewiskator, czyli musimy znaleźć tutaj wszystkie itemki, co se tu gdzieś tutaj leżakują. Leżakują sobie tutaj na przykład harpunioszki sobie są. Jak zgarniemy harpunioszki, no to w sumie tylko tyle takich mamy interesujących itemów tutaj, ale zawsze sobie możemy popływać. Harpunów ja i tak nigdy w życiu znając życie nie użyję. Ale zawsze warto mieć kolekcjonerstwo, wiecie o co chodzi, zbieractwo, te sprawy.
Zbieractwo i te sprawy. Tu coś też powinno być. Zaraz odpalę sobie flarę. No też są harpunioszki, piękna sprawa. Harpunioszki, obok kolejne harpunioszki. Także wszystko to zbieramy, wypływamy i wracamy. I wracamy na powierzchnię, bo nam się kończy oddech mocno. Mocno nam się kończy powietrze. I teraz dobra, i teraz jest prosta sprawa. Prosta, no nigdy to nie jest prosta sprawa. Bierzemy sobie, przeskakujemy. Podchodzimy tutaj bliżej, tutaj już sobie z miejsca przeskoczymy. O, bęk. Wskakujemy sobie na górkę. I rozglądamy się, rozglądamy się, no dobra, czyli to tutaj, bo tutaj są takie fajne cuda, jak kurde, pamiętacie te kratki, po których się można było wspinać w poprzednim etapie? No pamiętacie na pewno, znaczy w Londynie ogólnie, nie? No to właśnie teraz tutaj są takie lianowe, ciężko jest je zauważyć, bo w sumie <laughs> nigdy bym na to nie wpadł, że potem da się wspinać, gdybym nie znał wcześniej tej gry, bo wygląda to dosyć tak mało konkretnie. Spadamy sobie, patrzymy, co tu można zrobić, tu nie można wskoczyć, tam można. Tam można, no to skoro tam można wskoczyć, to sobie wskakujemy. Zapalamy flarę kontrolnie. Kontrolnie, tak tylko dla smaku. Po prostu, aby było trochę jaśniej. Wy to pewnie widzicie lepiej, bo u mnie ten telewizor, wiecie, jak śmiga. Kto nie wie, jak u mnie telewizor śmiga, niech sobie pogląda poprzednie odcinki, to będzie wiedział, jak mi telewizor śmiga. I kwestia wygląda nader intrygująco. Wskakujemy jeszcze wyżej. Odwracamy się po prostu. Patrzymy, no można przeskoczyć, słuchaj mordo, możesz przeskoczyć, no to jak ja mówią mi, że mogę przeskoczyć, no to ja chcę przeskoczyć. Oj, nie przeskoczyłem. <laughs> Ale no, tak właśnie trzeba zrobić, bo tutaj trzeba przeskoczyć i będzie pięknie, będzie pięknie. Także wskakujemy raz jeszcze. Źle wymierzyłem po prostu ilość kroków, no to już jest taka po prostu kwestia klasyczna. Klasyczna kwestia, że się tak wyrażę. Bierzemy sobie tutaj do tyłu. Rozbieg, bęk i bęk. Teraz co my tu możemy dalej zrobić? Tutaj możemy, znowu mamy te porypane liany. To się łapiemy, idziemy. Kamera mi trochę kurde się ten. Nie lubię takiej kamerki. No, my idziemy sobie, idziemy, idziemy, ciemno jak w dupie. Ale no w końcu jaskinia, to jakby mogło być jasno. Znaczy no są jasne jaskinie na pewno jakieś, no nie? Tak mi się... Nie, no jak jaskinia może być jasna? No to nie ma sensu. I tutaj kroczek do tyłu bym chciał zrobić. Nie mogę już zrobić dalej do tyłu. Ale dobra, puśćmy się tu. O. I sobie stoimy na takim, że cudzie, miejscu takim. Patrzymy, gdzie możemy przejść dalej. No tu nawet możemy chyba przejść bez żadnych opresji. Nigdzie nie trzeba się wspinać, tylko po prostu iść prosto. Ja to tak staram się chodzić bardzo powoli, bo się bardzo boję. A i tutaj czeka nas, kurde, to dosyć całkiem przyjemny, ale trudny a razem skok. Bo patrzcie, tutaj sobie podejdziesz, patrzysz, widzisz, no można przeskoczyć, ale jest tu skok z przejazdem. Skok z przejazdem. Jak przejedziemy tu do końca, trzeba wyczuć miejsce skoczyć. I tu na górze jest kolejny patafian, na którego trzeba się dosyć dobrze przymierzyć.
Bo on jak nas trafi, on ma kurde trujące strzałki właśnie. Jak widzicie, trafił nas i HP nam spada, także to jest miejsce, gdzie trzeba wykorzystać medipaka. Nie ma bata po prostu na to, no nie, żeby go nie wykorzystać. I teraz tu czeka na nas kolejny skok trudny. Ja tutaj sobie też pozwolę wykorzystać save'a, kryształa save'ującego, bo się boję po prostu ryzyka zawodowego, jaki niesie ze sobą. Dwa są, tam jest kolejny, dwa kryształy zostaną, liczba się wyrówna. Strasznie słabo idzie <laughs> z kryształami, życie na krawędzi, co? Bo tutaj to ja się boję, no nie? Ja wiem, jak to trzeba wykonać konstruktywnie, czyli tak i tak. No i po co ten kryształ był używany, no? No właśnie, no i to jest właśnie taka za bardzo, za duża przezorność, za małe ryzykanstwo z mojej strony. Ale staram się po prostu, żeby było coraz <laughs> mniej faili, żebyście coraz mniej musieli nadrabiać po prostu tego samego fragmentu oglądając to, bo to tak się troszkę mija z celem, no nie? Żeby to było pokazane bardziej sensownie, także staram się dla was, docencie to. <laughs> Dobra, teraz przechodzimy sobie w lewo, tutaj ładnie po tym cudzie. Idziemy, idziemy, patrzymy, zapamiętujemy, wchodzimy. Wejdźmy sobie, myślę, a co? Nie wejdziemy? No wejdźmy. Co tu się wydarzy? Czy trzeba chodzić powoli, bo kurde, ta kamerka jest dosyć taka mało, mało, mało przyjemnościowa. Tak, i tu mamy jeszcze do tego, kurka, takie coś jak apteczka, nie? Jest apteczka? No jest apteczka. Jest kryształ, był kryształ. Wszystko się zgadza. I tu gdzieś trzeba było skoczyć tak na dół trochę. Na przykład tu skoczyć, wyjąć łapy, aby Lara tu wpadła, właśnie. Później sobie zrobić tak, że bierzemy, tak, bęk, łapiemy się i przeciągamy się. Prosta sprawa, prosta sprawa, ładna inicjatywa, ładna inicjatywa. Także jak już tak sobie przejdziemy, kawałek spory jeszcze trochę, patrzę, o, już się kończy. Jak już się kończy, jak już tutaj dojdziemy, no to dojdziemy, wiecie gdzie dojdziemy tak naprawdę? No właśnie, ja też nie. <laughs> Nie, tu gdzieś, o, tu trzeba przeskoczyć, no właśnie, bo tu trzeba pamiętać, coś, głównie wszystko jest oparte na skokach i wyciąganiu łap. Wyciąganie łap jest bardzo istotne i takim oto sposobem jeszcze się nie dostaliśmy do końca. No ale tędy możemy sobie przejść na przykład bez lipy. O, światło. No i dostaliśmy się na most. Jest most, jest most. Tutaj by się <laughs> przydało wykorzystać kolejny kryształ sejwujący. <laughs> No, waham się trochę, ale w sumie nie no, dużo drogi żeśmy nie nadrobili, bo tutaj ja wiem, że to się może skończyć niepowodzeniem, bo mamy tutaj do wykonania naprawdę przewalony skoczek. Skok w cały trik polega na tym, że musimy się dostać tam.
No sam nie wiem. No sam nie wiem. No bo tutaj ja aż czuję, że to może spłonąć na panewce, no nie? Ten cały patent, bo musimy się dostać tam. No tu nie ma po prostu innej opcji, bo tam jest właśnie skitrany drugi secret. Kurde, boję się, że jak znowu wykorzystam kryształ, to będzie dupa. No ale dobra, no wykorzystam. Zawsze z jednym kryształem da się przejść 3/4 etapu, jeżeli dobrze się wprawisz, no nawet cały, tak? To dlaczego by nie wykorzystać tego kryształu? Pff, jakieś piórko mi tu lata. No i po co ten kryształ był, znowu się pytam. No ale jak już poszło, to już poszło. Widzicie, brzdęk poszedł, ten, kurde, save mówię. Secret jest wykorzystany. Tu w tym sekrecie mamy skitrane granaciorki, także nie ma co sikać. No i teraz powrót po prostu klasycznie podobnie, nie? Bierzemy sobie tutaj, skaczemy tutaj. O, udało się nawet. Jak tu już jesteśmy, robimy sobie kroczek w boczek. I tak, i bęk, i już. Opakach. Piękna sprawa. I tutaj nie wiem, czy z miejsca, czy z rozpędu. I tak będzie źle, i tak będzie źle. Wolałbym z rozpędu jednak. Dobra. O, poszło. No i teraz jesteśmy na pięknym moście. Możemy podziwiać piękne tutaj mgiełka, widok do połowy dupska, piękna sprawa. Po prostu klawo jest, tutaj mamy dół, tutaj mamy górę, tam jeszcze jakiś mostek. Piękne wejścia, wszystko jest, ale ta mgła uroczyście pięknie, ślicznie wygląda. I teraz tak, możemy sobie zapalić flarę, ale niepotrzebnie. I teraz trzeba się odwrócić tyłem. Dlaczego? No tutaj zmienić najlepiej broń jeszcze na coś takiego z przy... No nie, no Rocket Launchera to nie będziemy, ale granatnika na przykład nigdy nie używałem jeszcze. Flara tutaj była w sumie niewskazana. Idziemy do tyłu, patrzymy. I wyskakuje typo. O, już nie ma typa. Krótka piłeczka. Tutaj jest tak. No, <laughs> właśnie chciałem wam opowiedzieć, że trzeba się tutaj skucnąć. <laughs> Także dobrze, że wykorzystaliśmy tego save'a, bo musimy się tylko wrócić po kryształ i wrócić tu z powrotem. A tam zaraz będzie kolejny kryształ save'ujący swoją drogą. Także nie ma co się przejmować, no, tylko że został nam właśnie jeszcze ten sekret ponownie do zrobienia. Zapomniałem, kurde, że to trzeba kucnąć wcześniej. Wyskoczyło. Ach, def, dziękujemy panu za uwagę. No i tak właśnie czasem wychodzi. Dobra, na szczęście tutaj już skok mamy ładnie wyliczony, także tutaj powrót będzie naprawdę krótką piłką. Krótką piłką te granaty to się przydadzą na przykład do rozwalenia tego przeciwnika z chwilę zaraz co był, bo z granatów one fajnie zawsze wybuchają. Dlatego warto siekać je granatami. Dobrze, tutaj trzeba sobie przeskoczyć. Op, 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 o, pięknie. Tutaj jest już tak mam pięknie dostosowane te skoki, że w ogóle nawet nic nie muszę robić, nie? Dobra, tutaj trzeba było z rozpędu. I ja to zawsze sobie jeszcze zakręcam w lewo dla pewności właśnie, żeby przywaliła w coś czy coś, aby było właśnie jakoś tak bardziej znioślej. Znioślej. Dawaj mnie grenadiera. No ma, wyjęła grenadier. To piękna ta mgła jest, piękna ta mgła jest. Dobra, tutaj będzie ten ziombel, tak?
Hopsa do tyłu, wyskakuj, bang. <laughs> Po prostu uwielbiam sekwencję rozwalania z granatnika. To tak pięknie wygląda. Ten jeden granat, a to po prostu takie, dobra, to skitraj te pukawki. No się czołgamy, a możesz zapalić flarę i się czołgać? Nigdy nie testowałem chyba. Tam możesz, o ty zdolniaszka, jaka ty jesteś. No i tutaj jeszcze uważaj właśnie, bo widzicie, takie tutaj kurka ostrza Mordoru są. I to jest niebezpieczne dosyć dla nas. I teraz jest najgorsza kwestia. Znaczy najgorsza, no po prostu widzicie. Lara tutaj luka na te światło, nie? No to niby jest spoko. Dobra, przestań już mi patrzeć na te światło. Już. I widzicie, tu jest taka kreska, no nie? Jak my tą kreskę przejdziemy, to się robi pułapka. Dlatego jedyne, co teraz musimy najbardziej sensowne zrobić, to wziąć, wcisnąć tutaj guzik, światło znika. Jest ciemno jak w dupie. My zapalamy flarę, żeby było jaśniej niż w dupie. I możemy wtedy zgarnąć sobie bezproblemowo tą apteczkę. Niestety z kryształem już takiej sekwencji pięknej nie powtórzymy, bo tutaj niestety ta pułapka się włączy. Ale nie ma co płakać, nie ma co płakać, bo ta pułapka tutaj się już włącza, ale ja chcę mocno kryształ. Także tutaj trzeba uważać, bo jak pułapka się włączy, to jest ona właśnie poisonująca, ja niestety trafiłem w nią. Tam, jak widzieliście, zresztą podejdę, strać na życie, jest tutaj zjazd. Ten zjazd pozwala przejść znowu szybciej grę, ale znowu się jest w dupę z tym. Z sekretem, tak? Chyba jest się w dupie. W dupę. Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam było niegrzecznego z tym. Ja wiem, że nigdy tego nie używałem właśnie, bo było coś tam niegrzecznego z tym. Także tutaj sobie spadamy bez problemu na dół. Jak już jesteśmy na dole, no to jest tak sobie. To jest tak sobie. W pierwszej kolejności możemy sobie wziąć i pójść zgarnąć jajo. Teraz myślicie, o jakie jajo mu chodzi? Ja wiem, że jest tydzień wielkanocny, ale tu są czerwone jaja. Czerwone jaja warto zbierać, znaczy trzeba je zebrać, jak już poszliśmy tą drogą, bo potem one są potrzebne właśnie do przejścia dalej. I teraz się zaczyna taki trudny moment. Taki trudny moment, gdzie <laughs> wypadałoby wykorzystać kolejnego save'a, bo tu cała sekwencja jest dosyć trudna, przynajmniej dla mnie. A tam jest kolejny kryształ, to będzie git. Także ja wykorzystam kolejny, ale tych kryształów pójdzie w tym etapie. Wszystkie na bieżąco, nic nie odkładam na później. Jest właśnie ciężka sekwencja, ale ona nam podaje dostęp w gruncie rzeczy do... No, właśnie o tego się obawiałem. Daje nam w gruncie rzeczy dostęp ta trudna lokacja do sekreta numer 3. Także pierwszej kolejności co musi... I jeszcze do tego kolejne jajo. Także to jest sprawa naprawdę życia i śmierci, bym wręcz orzekł. Tylko kurka wodna, ja nigdy nie pamiętam, jak tam się dostać dobrze. No to trzeba było gdzieś się wspiąć. Gdzieś się trzeba było wspiąć. Te leśne lokacje, kurde, no... Uuu, kurde, jak się wystrachałem. <laughs> O, ale mi ciepło się zrobiło w dupę. <laughs> O, typie, nie rób mi tak więcej. Przestraszył mnie jak jasny grzyb. W dupę, że walony. Co za kachment mały. Pierdzielony. No. O, tam jak pójdzie, widzicie ten klocek? No właśnie, to jak właśnie zjedziecie po tamtym, to się dostanie, no to w sumie na to samo by wyszło do tamtej lokacji właśnie, tu jakbyśmy zjechali, wiecie, o co chodzi, tam wcześniej co było. Ale jak mnie tamten wystrachał, jeju, ja się boję swojej mordy na kamerce zobaczyć aż w montażu. Ło. No śmiejcie się, śmiejcie, ale on był straszny. Dobra, tutaj śmichy, chichy, a ja już się zdążyłem zagubić. Ojejku. Uff, oddychaj, pajduś. Dobra, emocje opanowa. O! No co ty, Lara, odpierdzielasz? Co ty mnie tam nie wskakujesz, jak ty masz tam wskoczyć? Ty gdzieś tu masz wskoczyć, parówko. Ty gdzieś tu masz wskoczyć, a ja kurka nie wiem, gdzie ty masz wskoczyć. A może to w tą stronę? Coś tam, tu? Jest. O, no! Piękna sprawa. I właśnie tutaj musimy wykminić, jak znowu nic nie widzę, znowu ciemno jak w dupie. Musimy wykminić, jak tam dotrzeć właśnie, bo tak. Tak. O, widzicie, gdzie jest tamten świecidełek? No, to właśnie tam mamy się dostać. Tylko a nie, to odwrotnie. Dobra, wracaj, wracaj, wracaj. Croft, powrót. Bo, już wszystko jest jasne. Widzicie, mostek ten tutaj, kojarzy wam się? No kojarzy wam się, bo to właśnie ten mostek. Tutaj kroczydło w lewo, kroczydło w lewo. Znowu ciemnica się zrobiła, no. Ale tamten, jak je wystrachał. To po prostu to jest głowa mała, to był największy strach w życiu. Tutaj budowla nie, bo właśnie tu gdzieś jest przykitrany secret, ja tak staram się czuwać. O kurde, czy ty dasz radę to przeskoczyć? Panno Croft, dasz radę, dasz radę, dziękuję ci ślicznie, że dałaś radę. Także kwestia jest teraz nader prosta, ale się wystracha. <laughs> No i tu jest właśnie wnęka, która zwiastuje nam secret trzeci. Także sekrety już wszystkie się zgadzają. Tak. Bang, bang, bang. Jest tu kolejne też jądro. Co tam na dole się tak drze? Ja pierdykam, słyszycie to? Jakie wow, wow, wow. A i teraz jest właśnie kwestia kolejna, czyli zjazd. Musimy sobie zapewnić spokojny zjazd. Spokojny zjazd na dół zwiastuje się tym, że wchodzimy sobie i zjeżdżamy po prostu.
A jak już zjedziemy na dół, no to teraz musimy sobie zgarnąć jeszcze tego cudownego kryształa sejwującego, o którym była mowa chwilę temu, czyli po prostu najnormalniej w świecie zlecić tu. <laughs> Jak już tu zlecimy, to musimy zrobić sobie tak, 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 wziąć tego pedała małego. Jak weźmiemy tego pedała małego, to już jest elegancko, bo już mamy kolejnego kryształa sejwującego i jest wszystko kurka wodna cacy. Wszystko jest kurka wodna cacy, tylko ja teraz muszę rozkminić, jak się dostać z powrotem na lokację, w której byliśmy, ale to chyba nie będzie trudne, bo to jest chyba tutaj już. Jak sobie zejdziemy tutaj kroczydłem, obrócimy się, to już tutaj? Ta, to już tutaj. I teraz znowu jest kwestia zabójcza, czy Lara da radę przeskoczyć stąd z miejsca, czy trzeba zrobić to z rozpędu? Nie wiem. <laughs> Nie wiem, no cykam się trochę, kurde, bo jak z rozpędu poleci za bardzo, a jak z miejsca poleci za mało, to co się stanie? No przecież to będzie już kaplica od razu zgon i znowu ten typ straszak będzie. No nie, no typa straszaka nie będzie w sumie. Dobra, zwalimy z rozpędu. Fuck it! O! Poszło! Piękna sprawa. No i teraz właśnie tak, dalej abstrahując, nie wiem, co ten wyraz znaczy, ale strasznie fajnie brzmi. Trzeba zrobić podobną sytuację tutaj, czyli wziąć rozpęd, bang, przeskoczyć, złapać się i jest sprawa załatwiona. Także strasznie szybko nam dzisiaj idzie ten etap, ale niestety zaraz się będziemy musieli żegnać, bo już czas się zbliża. Ale to jeszcze kawalondo sobie przyjdziemy, no nie? Hop, dobra. No ja tu się teraz cykam, bo nie pamiętam, co tam dalej jest. A jak mi tu jakaś pułapka by zaskoczyła, to bym musiał po prostu się wkurzyć. A może tak być, bo tutaj nigdy nic nie wiadomo, czy nic nie wyskoczy. Nie, no to jest drabina, to raczej w drodze do drabiny pułapka nam żadna nie wyskoczy, dlatego skorzystajmy z dobrodziejstwa chodzenia po drabinie i po prostu pójdźmy po tej drabinie na górę, a tam sobie zapiszemy grę i będziemy się żegnać na dzisiaj. Także ja sobie wejdę, ale Jezus, tamten straszak był niezły. Tamten straszak był niezły. No i jesteśmy teraz pięterko wyżej. Tutaj gdzieś właśnie są te kolejne siusioki, w sensie, że te kryształiki czerwone, ale no mówię, to już rozkminimy później. Ja tymczasem, kurde, zrobię sobie save'a kolejnego. Overwrite'a, tak, dziękuję. <laughs> Także moi drodzy, to był kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Tomb Raider 3 The Adventures of Lara Croft. Pamiętajcie, że każdy odcinek LamGamestv jest od poniedziałku do niedzieli o 17:30, a do tego w weekend do 8 rano. A tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce. Cześć!